W zeszłym roku pokazy gier nie kojarzyły mi się zbyt dobrze. Rozwleczone, napakowane nijakimi zwiastunami i nawet reklamami i nie przedstawiające żadnych konkretów. Dlatego do pokazu Xbox Developer Direct podchodziłem raczej niechętnie, choć wiedziałem, że jest to akurat ten rodzaj pokazu, na którym dowiedzieć można się najwięcej. I choć nie spodziewałem się wiele, bo wiedzieliśmy nawet, o jakich grach będzie mowa, to Xbox i tak pozytywnie mnie zaskoczył. I to nie tylko mnie. O samych grach pogadamy sobie za chwilę, bo chciałem właśnie, aby na początku ten materiał poświęcony był temu, w jaki sposób Microsoft sprawił, że tak wielu ludzi chwali sobie ten pokaz Xboxa. Zapraszam serdecznie. Oczywiście to, co było najistotniejsze w tym pokazie, to jego format. Developer Direct, jak widać zresztą po samej nazwie, poświęcony jest też samym deweloperom. To oni mają możliwość przedstawiania nam swojej produkcji i zachęcenia do zagrania w nią. Nie polega to tylko na tym, że zobaczymy sobie jakiś nowy zwiastun i dostaniemy informację, że gra wyjdzie sobie w bliżej nieokreślonej przyszłości, tylko faktycznie dostajemy tutaj konkrety. Mamy daty premiery i przede wszystkim mamy konkretne szczegóły dotyczące danych gier. Wiemy, czego spodziewać się po nowym Doomie czy Expedition 33, dzięki czemu jesteśmy w stanie podjąć decyzję, czy dana produkcja nas w ogóle interesuje. I ktoś tutaj na pewno powie, że nie, co to za pokaz, o grach wiedzieliśmy wcześniej, nie było żadnych wielkich zaskoczeń i hitów, a to przecież jest zawsze najciekawsze, no ale dla mnie kwintesencją właśnie takich pokazów powinny być konkrety. Nie zapowiedź Wolverina, o którym nie usłyszę dosłownie nic przez kolejne lata, a informacje o grach, które mają się wkrótce pojawić. I to właśnie dostałem na pokazie Xbox Developer Direct i z tego, co widziałem, to wielu ludzi chwaliło sobie właśnie taki format. Ale drugą bardzo istotną rzeczą, którą pokazał nam ten pokaz, jest to, że Microsoft bardzo porządnie chce zacząć ten rok. W ostatnim materiale o Avowed mówiłem o tym, że strategia firmy, jeśli chodzi o promocję gier, już dawno się zmieniła. Xbox nie traci pieniędzy na wielkie reklamy tych wszystkich potencjalnych hitów, bo to te gry same w sobie są reklamą całego ekosystemu Xboxa i oczywiście Game Passa. Wszystkie pokazane produkcje będą dostępne od dnia premiery właśnie w tej usłudze i jeśli jesteśmy graczem, którego interesują świeże premiery i różne produkcje, a nie tylko jeden gatunek, to już teraz widzimy, że będzie w co grać na Game Passie na początku tego roku. W lutym mamy Avowed, w kwietniu South of Midnight, Expedition 33, a potem w maju nowego Dooma. Do tego teraz od razu pojawił się przecież remake drugiego Ninja Gaidena. Jeśli więc zależy komuś na tanim graniu w świeże tytuły, no to Microsoft ponownie próbuje udowodnić, że nie ma póki co lepszej opcji niż Game Pass. Co więcej, wydaje się, że Microsoft nie ma obecnie innego wyjścia. Musi coraz częściej pokazywać, że w Game Passie są i będą ciekawe, różnorodne i świeże tytuły, bo sama usługa jest przecież podstawą całego wymyślonego przez nich ekosystemu.
Jeśli mam mieć możliwość grania w gry Xboxa na każdym sprzęcie, no to przecież ważne, żebym miał tam faktycznie w co grać ciekawego. I widać póki co właśnie po Microsoftie, że mają w głowie takie założenie i się na to nastawiają, więc jestem bardzo ciekaw, jak będzie to wyglądało w dalszych miesiącach. Bo można w takim przypadku się martwić o dwie rzeczy: jakość wypuszczanych gier, która czasem nie do końca będzie zależna od samego Microsoftu, i oczywiście to, jak Microsoft będzie traktował deweloperów, których ma pod sobą. Widzicie, już kiedyś o tym mówiłem, ale można tutaj wziąć przykład z Nintendo, które wie, że niektóre produkcje na siebie po prostu nie zarobią, ale wydając je i nie zwalniając od razu całych zespołów, daje miejsce deweloperom na rozwój i wyciągnięcie wniosków, aby w przyszłości być może właśnie przygotować jakiś inny finansowy hit. Ale jak to będzie dokładnie wyglądać w przypadku Microsoftu, to czas nam jeszcze pokaże. Trzeba pamiętać, że to cały czas jest ogromna korporacja i biznes nastawiony na zysk, więc nie zdziwię się, jak za jakiś czas będę o Microsoftie znowu mówił w bardziej negatywnym świetle. Natomiast jeśli chodzi o zaprezentowane gry, to na mnie oczywiście największe wrażenie zrobił nowy Doom. I to nie jest tak, że ja jestem fanatykiem tej serii i przechodzę każdą część od deski do deski, ale jestem pod ogromnym wrażeniem, jak dobrze zrobione są to produkcje, zarówno te współczesne, jak i te oryginalne sprzed wielu lat. To są gry, do których mogę wracać w każdej chwili i się cały czas dobrze bawić. W The Dark Ages najbardziej przemawia do mnie sam ten średniowieczny setting. Byłem właśnie ciekaw, co wymyślą twórcy, żeby gracz nie odniósł wrażenia, że znowu gra cały czas w to samo. No a drugą właśnie istotną rzeczą w nowym Doomie jest też styl prowadzenia potyczek. Ma to być bardziej przyziemne i twarde, ale oczywiście z zachowaniem wartkiej akcji. Podoba mi się też tak wiele opcji dostosowania trudności, no i oczywiście będzie też fajny dodatek w postaci mecha i smoka. Ale jedyna rzecz, jaka mnie martwi, to obietnica o bardziej otwartym świecie. Mam po prostu nadzieję, że twórcy nie polecieli tutaj za mocno i rzeczywiście eksploracja będzie ciekawa i przede wszystkim w jakiś sposób nagradzana. Premiera w maju, więc jeszcze chwilę trzeba poczekać, ale nie wyobrażam sobie nie zagrać w nowego Dooma i mam przeczucie, że będę się bawił bardzo dobrze, chociaż też nie będę oszukiwał, to też nie tak, że mam jakieś ogromne oczekiwania wobec tej gry. Drugą grą, która mnie mocno zaciekawiła, było Expedition 33. Jak oglądaliśmy z Adamem pokaz na streamie TV Gry, to powiedziałem, że każdy, kto uważa, że w dzisiejszych czasach nie ma ciekawych i świeżych pomysłów, to powinien dać szansę właśnie tej grze. Jasne, to też nie tak, że ona jest super oryginalna, ale widać tutaj próbę zrobienia czegoś innego niż inni. Mamy turową walkę z dynamicznymi elementami, ciekawy koncept fabularny i nastawienie na nietuzinkowych bohaterów, którzy będą walczyć u naszego boku. To, na co tutaj liczę najbardziej, to właśnie różnorodne postacie, bo już design tego, którego nam pokazali, jest dla mnie bardzo ciekawy, więc mam nadzieję, że w parze do niego będzie szła też jakaś ciekawa historia. Premiera 24 kwietnia i też jest to produkcja, którą na pewno sobie sprawdzę, no i mam nadzieję, że twórcy będą mieli sposobność, żeby się dalej rozwijać.
Niespodzianką na pokazie była zapowiedź czwartej odsłony Ninja Gaiden. Nie będę ukrywał, nie jestem w ogóle zaznajomiony z tą serią, ale szczerze mówiąc czwórkę chyba sobie sprawdzę, zwłaszcza że twórcy trochę chcą, aby była to odsłona trafiająca też właśnie do osób, które tej marki w ogóle nie znają. Jak oglądałem rozgrywkę, to miałem w ogóle tutaj takie odczucie, jakbym jakiś spin-off naszego polskiego Ghost Runnera widział. Jest dynamicznie, jest rozwałka, więc tak naprawdę do takiej chwilowej rozrywki nic mi więcej nie będzie trzeba. Zdążyłem już pograć też chwilę w remaster drugiej części, który się właśnie pojawił i bardzo mnie zaskoczył poziom trudności tej gry, więc mam nadzieję, że w czwórce też mogę jakiegoś porządnego wyzwania oczekiwać. A najmniej ciekawe wydaje mi się za to South of Midnight, w sensie podoba mi się sam koncept i kierunek artystyczny, ale jak oglądałem rozgrywkę z tej gry, to miałem takie wrażenie, że to wszystko jest jakieś bardzo generyczne. Nie pasowała mi tutaj przede wszystkim walka i chyba sam koncept na rozgrywkę to się wydaje po prostu taki action adventure z elementami RPG i zdecydowanie nie jest to mój klimat. Nie wiem, czy sprawdzę, może jeśli faktycznie nie zapomnę o istnieniu tej gry, to gdzieś tam z ciekawości odpalę, ale tak naprawdę oczekiwań tutaj już nie mam żadnych. Tak jak mówiłem, uważam, że to był bardzo dobry pokaz. Podobało mi się to, że był po prostu pełen konkretów i mam nadzieję, że Microsoft jeszcze nas takimi prezentacjami w tym roku uraczy. Dawajcie śmiało znać, jak Wam podobał się pokaz i czy jakaś konkretna gra zwróciła Waszą uwagę. A dla tych, co zostają do samego końca i już jakiś czas oglądają moje materiały, to mam też info, że w końcu udało się odpalić serwer na Discordzie. Jego założenie, oprócz tego, że możecie być bardziej na bieżąco z tym, co wrzucam i kiedy odpalam streama, no jest takie, żeby oczywiście stworzyć dla widzów sensowne miejsce do dyskusji o grach i nie tylko. Chciałbym też Wam tam czasem zapodać jakieś bardziej insiderskie info, czy pokazać coś zza kulis. Tak więc zapraszam serdecznie i dziękuję z tego miejsca też mojemu dobremu kumplowi, który wstępnie nam ten serwer w ogóle przygotował. Link oczywiście zostawiam i w opisie, i w komentarzu. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.